Ostatnia wizytacja kanoniczna naszej parafii miała miejsce przed sześciu laty. Duszpasterze i nasza wspólnota parafialna starała się pilnie realizować zalecenia powizytacyjne Waszej Ekscelencji. Za ten czas do obecnej chwili pragnę przedstawić sprawozdanie z mego włodarstwa. Niwka jako filia parafii Mysłowice została erygowana w tysiąc osiemset czternastym roku. Należała wtedy do Mysłowic. Biskup krakowski Jan Woronicz w tysiąc osiemset dwudziestym szóstym roku utworzył parafię świętego Jana Chrzciciela w Niwce. Kościół w Niwce był kościołem parafialnym do tysiąc osiemset pięćdziesiątego czwartego roku. Gdy kościół w Zagórzu został wybudowany, parafia z Niwki została przeniesiona do Zagórza, a miejscowy kościół stał się filialnym należącym do parafii w Zagórzu. Trwało to czterdzieści trzy lata. W tym czasie mieszkańcy dawnej parafii czuli się bardzo pokrzywdzeni. Z obowiązkami religijnymi musieli chodzić osiem kilometrów do Zagórza. Dlatego też postanowili wybudować w Niwce nowy kościół i prosić władzę diecezjalną o ponowną erekcję parafii w Niwce. Prośba mieszkańców została uwzględniona przez kurię biskupią osiemnastego września tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego siódmego roku. Ksiądz biskup Tomasz Kuliński położył kamień węgielny pod budowę nowej świątyni. W tysiąc dziewięćset siódmym roku parafia Niwka została erygowana po raz drugi przez biskupa kieleckiego Tomasza Kulińskiego, który wyłączył ją z parafii Zagórze. Kościół został konsekrowany przez biskupa kieleckiego Augustyna Łosińskiego w tysiąc dziewięćset dziesiątym roku. I od tego momentu otrzymał on tytuł świętego Jana Chrzciciela, który stał się głównym patronem parafii i kościoła. Duszpastersko, poza mną, proboszczem, posługują w parafii ksiądz Andrzej Małodobry, ksiądz Andrzej Uliniarz, ksiądz Tomasz Karaś. W naszej parafii pochodzi trzech kleryków. Obecnie parafia świętego Jana Chrzciciela liczy około dwanaście tysięcy czterysta mieszkańców. W niedzielnej Eucharystii uczestniczy około osiemnaście do Procent parafian rozdajemy rocznie około sto tysięcy komunii świętych. Na terenie parafii funkcjonują cztery szkoły podstawowe oraz gimnazjum numer jeden. Religii uczą w szkołach miejscowi księża wikariusze oraz panie katechetki. Dzieci i młodzież katolicka w ponad dziewięćdziesięciu pięciu procentach uczęszcza na lekcje religii i bierze udział w organizowanych rekolekcjach wielkopostnych. W parafii działają wspólnoty i stowarzyszenia skupiające spore grono osób zaangażowanych w działalność na rzecz Kościoła. Akcja Katolicka, Dzieci Boże, Ruch Światło Życie, Krąg Biblijny, Trzeci Zakon Świętego Franciszka, Żywy Różaniec. Regularne spotkania powodują, że wszystkie te wspólnoty są motorem życia w parafii i wsparciem kapłanów w pracy duszpasterskiej. Prezentacja poszczególnych grup parafialnych odbędzie się częściowo na tej mszy świętej oraz na mszy świętej o godzinie dwunasta piętnaście. W minionym okresie przeżywaliśmy tradycyjne święta i uroczystości, trwaliśmy na niedzielnych i powszednich Eucharystiach, nabożeństwach, adoracjach. Nie brakowało doniosłych wydarzeń i bardzo uroczystych chwil. Parafia swoje życie duchowe ściśle łączy z uroczystościami naszej diecezji. Parafianie są oddani Bogu, przywiązani do Kościoła i życzliwi kapłanom. Świadczy o tym ich obecność w Kościele, ich modlitwy, składane ofiary i zaangażowanie we wszelkie prace przy Kościele. W życie parafii wpisane są na stałe poważne prace remontowe i upiększające świątynię. Od roku dwa tysiące ósmego, od ostatniej wizytacji biskupiej, wyremontowano bramę wejściową oraz przylegające do niej przęsło z podmurówką, wymieniono schody przed głównym wejściem oraz bocznymi, założono dodatkowy stopień przy głównym ołtarzu, konserwację i remont dachu na kościele, alejki z kostki brukowej na cmentarzu parafialnym wraz z wylewką betonową przed głównym wejściem na cmentarz, Zakupiono sedille, czyli fotele do prezbiterium. W najbliższym czasie planowany jest remont, konserwacja dachu na plebanii, nowy piec na plebanię i salki katechetyczne do centralnego ogrzewania. Wszystkie działania duszpasterskie, dzisiejszą wizytację dostojnego księdza biskupa i całą naszą wspólnotę parafialną polecamy Matce Bożej, patronce naszej świątyni, a księdza biskupa prosimy o słowa umocnienia w wierze i o modlitwę w intencji parafii świętego Jana Chrzciciela w Sosnowcu. Obecną mszę świętą odprawia ksiądz kapelan, ksiądz Piotr, za spokój duszy świętej pamięci Ireny Gawracz, piątą rocznicę śmierci, i Jana Gawracz.